Zobaczcie, D P D wysłałem paczkę do Francji. Kosztowało to jakieś półtorej stówy. Po trzech tygodniach paczka do mnie wróciła, bez podania przyczyny. Aczkolwiek do klienta, któremu to wysłaliśmy we Francji, powiedzieli, że nie mogą mu dostarczyć, bo paczka... Co to syczy w ogóle?
To syczy.
Mhm. Tak doszła paczka.
A jeszcze tutaj było.
I prawdopodobnie jeszcze...
Znaczy, oni napisali, że oni nam zwracają tą paczkę, ponieważ jest zbyt długi czas na magazynie.
Mhm.
I to w jednym zdaniu mi tak odpowiedzieli.
A, że po prostu tak.
Nie napisali mi, że jest zepsuta ani uszkodzona.
Ale Grzesiowi we Francji powiedzieli, że jest paczka uszkodzona i mu nie dostarczą jej. Powiem wam, że dużo osób się skarży na D P D, ale wiecie co? Jeżeli ktoś by chciał nam podpowiedzieć, co można zrobić w takiej sytuacji, to jesteśmy chętni na jakieś informacje od was, jeżeli możecie nam pomóc powiedzieć co, gdzie i jak z tym zrobić, bo to jest jakaś kpina. Im naliczyli pewnie karę za zwrot paczki, czyli pewnie zaraz będzie trzysta złotych do zapłaty. Chyba ich suty trapią. Jak coś, to wysyłamy za pośrednictwem Apaczki i to szło D P D-kiem. Podobnież ludzie strasznie się na D P D skarżą, że są takie patologie z nimi. Rozdupili całą paczkę.
Tak.
Masakra. A więc, moi drodzy, jeżeli ktoś z was miał jakąś taką sytuację podobną do tej albo coś takiego i może nam podpowiedzieć, to będziemy bardzo radzi za to. Powiem wam, że w tej paczce są też paragony nabite, więc teoretycznie nie wiem, nie otwierałem już tej paczki, ale zakładam, że tam część rzeczy może w ogóle nie być, a część rzeczy może być uszkodzonych. I też nie wiem teraz, jak, jak to w ogóle powinno wyglądać. Pewnie zaraz z czatem G P T coś się skonsultuję, ale być może zawsze jakbyście wy mi podpowiedzieli, ktoś z was może miał taką sytuację. Powiem wam, że polecam. D P D, spisujecie się. Powiem wam, że kiedyś dużo osób przeoczyło na InPost, ale my jak wysyłamy paczki, to InPost chyba jest jedną z lepszych firm na tle tych innych. Powiem wam, Poczta Polska, która rzuca paczkami, to już wam wrzucałem gdzieś filmik na, na YouTubie. Tutaj właśnie z tą firmą, ostatnio z jakąś inną firmą, H, nie wiem, czy nie był G L S, że albo jakaś inna firma. Wysłaliśmy paczkę, później oni ją rozwalili, wrzucili ją na paletę, bo ją rozwalili i stwierdzili, że mam im dopłacać, nie wiem, dwieście złotych czy ileś, już nawet nie pamiętam, bo, bo oni rozwalili paczkę i wrzucili ją na paletę. Spór jest w trakcie, co nie? Ale tutaj to jest po, po prostu masakra. Paczka kosztowała półtorej stówy, pewnie półtorej stówy doliczyli, jeszcze nie patrzyłem w systemie za, za zwrotkę jej. Plus z tego co wiem, we Francji do Grześka dzwonili, bo to do, do kumpla jest wysłana paczka, mówi, że powiedzieli, że mu nie dostarczą paczki, bo jest uszkodzona. Czyli reasumując, nadałem paczkę, oni ją uszkodzili, nie dostarczyli do Grześka, zwrócili do mnie i naliczyli mi karę za to, że uszkodzili paczkę.